Czołem! Przed nami specjalny odcinek. Dzisiaj stestujemy sobie, czy gravelowy rower elektryczny nadąży za byłym megaprosem Przemkiem Niemcem. Oglądajcie ten odcinek do końca.
I just can't wait no more. Let's fast forward straight to the dance floor. No passport. Take you on tour. Let's transport straight to the course. I can't wait to see how you move. Sound waves, but I'm still in tune. Head rest, but I keep my cool.
Dobra, tak jak mówiliśmy na wstępie, przed nami dzisiaj super, super ciekawe wyzwanie. Z nami jest Przemek Niemiec, były zawodowiec, osoba, której raczej nie trzeba przedstawiać naszemu gronu odbiorców, osoba, która ścigała się wiele lat w World Tourze.
Cześć.
Ale co ciekawe, słuchajcie, jest to wychowanek tego samego klubu co ja, czyli Sokoła Kęty. Ja dzisiaj KKS Sokół Kęty, słuchajcie, dzisiaj w ramach ciekawostki przywdziałem tutaj barwy byłego klubu.
KKS Sokół Kęty.
Także mam nadzieję, że mi dzisiaj trochę dodadzą wiatru w skrzydła, żeby nadążyć za tym kocurem. Słuchajcie, koncept tego odcinka jest taki. Ja wziąłem sobie gravelowy rower elektryczny, nowy Trek Checkpoint Plus SL. Przemek na rowerze analogowym, też Trek, też Checkpoint.
Zgadza się.
No i cóż, spróbujemy zobaczyć, czy tak naprawdę rower elektryczny potrafi wyrównać poziom sportowy dwóch kolarzy o zupełnie, zupełnie różnej mocy. Ja nie ukrywam, ja już jestem trochę na kolarskiej emeryturze, rower traktuję bardziej jako rekreacja. Jeżdżę, ale nawet nie biorę często, często Garmina. Przemek Niemiec, osoba, która przejeździła tysiące kilometrów w World Tourze.
Ale teraz już też jeżdżę mniej.
Ale właśnie, może opowiedz o tym, jakie ty masz teraz podejście do trenowania i jak to u ciebie wygląda w ogóle po zakończeniu kariery.
Jako zawodowy zrobiłem średnio 30 tysięcy na rok. Teraz robię około 10.
Okej. Okej.
10-12 tysięcy, jak dobrze pójdzie. W tym roku myślę, że zrobię około 10, bo tego czasu jest coraz mniej. Ale no to co mówię, no i jeżdżę jak mam czas, prawda? Rower traktuję jako dobrą zabawę, nie trenuję, nie przygotowuję się do niczego absolutnie, tylko po prostu wsiadam na rower i jadę. Jak mam czas, to spędzam na tym rowerze nawet dużo czasu.
Jasne.
Nawet 2 tygodnie temu przejechałem maraton 315 km.
Aha.
10,5 godziny mi to zajęło. Super sprawa.
W zeszłym roku chyba brałeś udział w jakimś ściganiu też gravelowym, z tego co pamiętam.
Tak, startowałem w eliminacjach w Jakuszycach, w eliminacjach do gravelowych Mistrzostw Świata. Załapałem się na mistrzostwa, co prawda na mistrzostwa nie pojechałem, ale gravele super sprawa i w kilku wyścigach właśnie wystartowałem tak dla zabawy.
Jasne. Jasne, jasne. No jakby no, tutaj nie ukrywam, że i tak na pewno masz więcej pod nogą niż ja. Jakie masz największe w ogóle osiągnięcie w swojej karierze? Wygrana na Vuelcie?
Wygrany etap na Vuelcie, w ogóle wygranych 15 wyścigów w zawodowstwie i myślę, że to 6. miejsce na Giro Italia
No, słuchajcie, ja w barwach Sokoła Kęty udało mi się ukończyć jeden odcinek Małopolskiego Wyścigu Górskiego i na tym się kończy. Później były głównie DNF-y w Mistrzostwach Polski, więc poziom jest totalnie, totalnie różny.
Aha.
No i cóż, w tym materiale też ważną rolę będzie odgrywał sprzęt, także ja pokrótce przedstawię. Ja będę sobie jechał na Treku Checkpoincie Plus SL. To jest rower gravelowy ze wspomaganiem lekkim od TQ. Ten rower waży, z tego co pamiętam, 13,7 kg. Twój, z tego co pamiętam, 9,5 kg, coś koło tego.
Coś takiego, tak.
Mówię o tym dlatego, że jakby u mnie wspomaganie działa głównie do 25 km na godzinę, no a na gravelu w miarę łatwo przekroczyć.
Postaram się jechać szybciej.
<laughs> No właśnie, jak będziemy na płaskim, słuchaj, to zrobimy sobie taką próbę, żeby się trochę pościgać i zobaczymy, czy ta masa gravela mnie będzie spowalniała po przekroczeniu tej magicznej granicy.
Mhm. Dobra.
Zrobimy sobie jeszcze próbę na podjeździe. Może tam uda mi się ciebie zerwać z koła, zobaczymy przy pomocy mojego bolidu.
Jasne.
No także cóż, jedziemy sobie tutaj dookoła Białego Krzyża, chociaż dzisiaj to jest bardziej szary krzyż, bo pogoda no nie sprzyja, ale nie wymiękamy. Zrobimy sobie krótką rundkę, na którą zabierze nas Przemek. Po drodze porozmawiamy sobie trochę o około kolarskich tematach, także myślę, że to będzie fajne, fajne spotkanie i ciekawy materiał.
Postaram się uatrakcyjnić.
To co, lecimy? Cóż, mam nadzieję, że cię porobię dzisiaj tutaj z moim kolegą.
Dobra.
I just can't wait no more. Let's fast forward straight to the dance floor. No passport. Take you on tour. Let's transport straight to the course. I can't wait to see how you move. Sound waves, but I'm still in tune. Head rest, but I keep my cool.
To słuchajcie, ruszamy powoli z Białego Krzyża w stronę Malinowskiej Skały, tak?
Zgadza się.
No dobra, a jakbyś streścił tutaj tą traskę? Będziemy mieć się gdzie pościgać tak na płaskim i gdzieś pod górę? To znajdziemy takie odcinki, nie?
Tak, jest trasa bardzo urozmaicona, bo są odcinki płaskie, są też podjazdy. Znam tą trasę, bo ścigałem się tu, już nie pamiętam, czy rok temu, czy 2 lata temu, podczas Mistrzostw Polski w maratonie MTB.
No.
Start i meta w Wiśle właśnie i tędy przebiegała właśnie część trasy. Co prawda jechałem ją na MTB wtedy, na rowerze górskim.
Aha.
Ale właśnie pamiętam ten odcinek, że taki właśnie fajny.
No i słuchaj, pamiętasz mniej więcej, jakie prędkości przelotowe miałeś na takim gravelowym wyścigu?
Ścigałem się w Bolesławcu, takim wyścigu gravelowym, gdzie było płasko.
No.
No to tam średnia chyba 30, 31 na godzinę wyszła.
No, a czyli tak naprawdę to ten wspomaganie dzisiaj mi może tak naprawdę nic nie pomóc z takim kocurem jak ty. Słuchaj, Przemek, jak tak sobie jedziemy jeszcze luźno, to kilka takich około kolarskich pytań.
Bo
Brakowało ci ścigania, jak przeszedłeś na kolarską emeryturkę, czy czekałeś na to, szczerze mówiąc? Jak to u ciebie wyglądało?
powiem tak, brakowało mi tych wyjazdów, tego towarzystwa, w którym się tam przewijałem, ale ścigania już nie. Bo się już dość, dość, dość
Okej, czyli byłeś kolarsko zaspokojony i tej adrenaliny już ci nie brakowało.
zdecydowanie tak.
Ale teraz tak z czasem coś tam się jeszcze pościgasz, tak?
Tak, to już takie bardziej dla frajdy.
Żeby sobie tylko czasami przypomnieć, jak to kiedyś było.
Kumam.
Ale już tak generalnie powiem tak, już nie chcę mi się tak zaginać, żeby...
No wiem. Ja to totalnie rozumiem, bo to jakby nie porównuję mojej i twojej osoby, ale ja też obecnie mam takie podejście, że bardziej żeby się dobrze czuć. I na rower oczywiście to jest dalej moja zajawka, ale często już nawet Garmina nie biorę. Tylko idę na rower, a nie na trening, ja tak mówię.
No tak.
A powiedz mi, no dobra, bo łączy nas Sokół Kęty. To jest taki lokalny klub, który no tu dużo tutaj zrobił dla lokalnej sceny kolarskiej, nie? Jakie masz najfajniejsze wspomnienie ze świętej pamięci Piotrem Karkoszką? To jest nasz trener, który nas łączy, nie?
Tak, na pewno jak zostałem górskim mistrzem Polski, to był rok 98, byłem wtedy w juniorach. Trener Karkoszka jechał za mną wozem technicznym.
To była czerwona Omega?
Nie, to był duży Fiat kombi, przerobiony z karetki, który miał właśnie jeszcze tylnie szyby mleczne, tak zwane, że jak to było w karetkach.
<laughs> Okej. Aha. Aha, aha.
I nie miałem wtedy żeli, batonów, tylko trener Karkoszka miał cukier w kostkach.
A to słuchaj.
I podjeżdżał do mnie i mi ten cukier w kostkach dawał.
Ja to totalnie rozumiem, bo on to kultywował jeszcze z 10 lat temu, kiedy ja się ścigałem i jechaliśmy na trening gdzieś tutaj w pobliżu, to też cukier w kostkach był cały czas grany, nie?
No. No. Także to mi tak utkwiło w pamięci, ale co ciekawe, przyjechałem oczywiście na solo.
Aha.
Na drugim zawodnikiem 6 minut przewagi.
O, mega.
Tak, nad trzecim 11. Także ten cukier w kostkach działał cuda. <laughs>
No to także macie już tutaj fajnego tipa, jak chcecie ogolić górskie Mistrzostwa Polski, to wyrzućcie żele do śmietnika i bierzcie cukier w kostkach, nie?
To cukier w kostkach. Tak, tak.
Nie, trener to w ogóle była bardzo barwna postać zawsze. Pamiętam, że mega charakterystyczna stylowa, nie sweterki nie do podrobienia, ale przede wszystkim mega ciepła osoba, do rany przyłóż, osoba, która naprawdę człowiek z pasją i wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie kolarstwa to coraz rzadziej takich pasjonatów chyba się spotyka, nie wiem.
Pullover tak zwany. Tak, człowiek z pasją.
Ale
Tak, no bo to był człowiek, który nie ma co ukrywać, no całe życie poświęcił kolarstwu. Tylko było kolarstwo i nic więcej.
no i spod jego ręki wyszło naprawdę bardzo dużo świetnych zawodników. No to nie tylko Przemek, ale też Marta Lach chociażby, nie?
Tak, Marta, Adrian Hunkisz. Także trochę nas tam było zawodników, którzy gdzieś tam wypłynęli na szerokie wody.
A takie cześki jak ja mogły się pościgać trochę.
No i...
Gdzieś tam na poważniejszym poziomie. Mnie to mega satysfakcjonowało generalnie. Pojechać sobie w pro peletonie, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
Też generalnie o wiele bezpieczniej się czułem w takim peletonie niż na jakichś amatorskich wyścigach, bo tam każdy wiedział, co robi, nie? Dobra, a powiedz mi, jak w ogóle, co sądzisz o elektrycznym gravelu?
Zdecydowanie.
Czy twoim zdaniem to ma sens, czy nie ma sensu, bo jakby MTB wiadomo, jakby wyjeżdżasz pod górę, mega się tu pomaga, ale tutaj na gravelu często jest ta prędkość jednak gdzieś tam no 25 km na godzinę osiągnąć na takim sprzęcie to nie jest problem. Kupiłbyś takiego gravela komuś w rodzinie swojej na przykład?
Znaczy gravele to jest moim zdaniem przyszłość, bo coraz więcej osób na tych gravelach jeździ, a gravele ze wspomaganiem, jak ktoś czuje taką potrzebę, to jak najbardziej tak.
Wiecie, wydaje mi się, że też to głównie ma zastosowanie na takiej trasie jak dzisiaj tu jesteśmy, czyli bardziej górzystej, nie?
Tak, no bo teraz jedziemy powiedzmy 10 na godzinę. No i nie każdemu się chce, nie każdy może komfortowo jechać po taki podjazd. No to właśnie sobie weźmy gravela ze wspomaganiem, no i mu pójdzie lżej, prawda?
No tak, ale tym bardziej jak...
A tym bardziej też, że można na tym też i fajnie po szosie pojeździć, co niekoniecznie komfortowe jest na rowerze górskim.
Właśnie mnie to dzisiaj mega zastanawia, czy po pierwsze ja za tobą nadążę na płaskim i czy to wspomaganie cokolwiek mi da też na podjazdach, także czekam na te dwie próby.
W podjazdach.
To co, zagęszczamy trochę ruchy, bo jest też pogoda nas nie rozpieszcza, a jesteśmy twarde chłopy, więc jedziemy lepszym tempem i poszukamy sobie czegoś na próbę, nie?
No właśnie. Jasne, teraz
No dobra, teraz bierzemy się za pierwszy test. Zobaczymy, czy szukamy płaskiego odcinka i pojedziemy sobie takim bardziej już wyścigowym tempem.
szukamy płaskiego odcinka.
Także pojedynek maszyna kontra człowiek, <laughs> cheater kontra mistrz. <laughs> Ja jestem w roli cheatera.
Damy radę.
I just can't wait no more. Let's fast forward straight to the dance floor. No passport. Take you on tour. Let's transport straight to the course. I can't wait to see how you move. Sound waves, but I'm still in tune. Head rest, but I keep my cool. But we still getting hotter than the stove top.
Jeżeli chodzi o gravel, to powiedzmy, że doświadczenie jakieś tam mam, bo startowałem 5 razy w Strade Bianche.
No. Aha, no tak.
Nawet zająłem 9. miejsce raz.
Powiedz mi, trudny wyścig, jakbyś to streścił.
Trudny, ciężkie, ciężkie właśnie odcinki. No i nie zapomnijmy, że tam się jeździmy na rowerach szosowych, prawda?
Na szosowych oponach. Jaka tam szerokość opon była używana, pamiętasz może?
No 128, no tylko się wiadomo, było mniej powietrza.
O, serio? No tak, to jeszcze było kilka lat temu, więc te trendy w rowerach też były trochę inne, nie?
Tak, tak, tak. Ale generalnie super fajny wyścig.
I bardzo, bardzo lubiłem właśnie startować.
No dobra, tu Przemek mamy chyba w miarę
No.
płaski odcinek. Czy tam lekko pod górę prowadzący, ale uznajmy, że jest płaski. To co, robimy pierwszą próbę. Poczuj się tak, jakbyś jechał na wyścigu. Ja ci się postaram utrzymać koło.
Mhm.
I zobaczymy, czy mi się uda.
Dobra.
Bo powiem ci, że ja już czuję w tym momencie ciężkość tego roweru. No nie, no odjechał. Odjechał i to znacznie. Teraz już wyjechaliśmy trochę pod górę, więc może ten silnik mi pomógł jednak teraz. Czyli jednak już jechaliśmy trochę pod górę, co?
Zaczął się podjazd.
I pokazuje, że teraz jesteśmy w połowie wzniesienia. No także się wyrównały szanse.
Tak.
Ale powiem ci, że ja już, jak ci chciałem złapać koło i lecieliśmy tam już ponad 130 na godzinę, to zresztą jak widać, ja już mam zadyszkę.
No. Lekko nie ma.
Ale przynajmniej się trochę rozgrzaliśmy, bo no, warun dzisiaj mamy naprawdę ekstremalny.
Ekstremalny.
Właśnie to jest fajne też w tym systemie TQ, że on jest jednak sportowy. To nie jest taki e-bike, że on cię sam wyciągnie pod górę, tylko musisz się trochę jednak nastarać, żeby on ciągnął, nie?
Tak.
Więc jednak na tym bajku się da zmęczyć. Takie są moje wnioski na ten moment. Słuchajcie, no ale jest w górach, teraz jest rozkwit jesieni. Mega ładne kolorki. Uff. Dajesz radę? Jakbym ci teraz zaatakował? Ciekawe, czy mi utrzyma koło.
No, mógł pojechać.
No jednak maszyna zwycięża. Oszustwo. Dobra, słuchajcie, za nami jest odcinek płaski i taki później przeszedł trochę w podjazd. I generalnie sprawa wyglądała tak, że na tym płaskim Przemek mi trochę zaczął odjeżdżać. I faktycznie ja odczuwałem to, że jadę na tym blisko 14-kilogramowym rowerze. Ale później jak się zaczęło trochę podnosić ten teren, to jednak dojechałem do siebie.
Role się odwróciły.
O, teraz jesteśmy znowu na płaskim, to co? Ścigamy się jeszcze chwilę?
Próbujemy, tak.
Dobra. Płaski teren. I zobaczymy, ile mu utrzymam koła. No w tym momencie już mi przestało wspomaganie podawać. Także siadam na koło. Kurde, dobre. No, na kole jednak trochę łatwiej. A teraz tracę do Przemka jakieś 10 metrów już. Masakra. Wiecie, nie, ja już poddaję rękawice. Przemek mi odjechał na płaskim. Ale ja teraz się podjazd zaczął znowu. Dobra, jesteśmy przed kolejnym krótkim podjazdem i to sobie robimy drugą próbę.
Mhm.
Czy jak długo się utrzymamy razem, zobaczymy. Także powodzenia.
No, nawzajem.
Wcale nie ma tak lekko. Na razie się trzymamy razem. A jesteśmy chyba teraz na najtrudniejszym odcinku tego podjazdu. Ale samo to, że ja sobie mogę mówić i o tym opowiadać, to już jest sukces. Ale mi już brakuje tego wspomagania generalnie. Teraz go trochę urwałem.
Trzyma się cały czas. Kurde. Spróbuję kadencję trochę zwiększyć. Dobra, teraz go puściło. Ale powiem wam, że nie. Cześć, nie czuję, jakbym jechał na e-bike'u. Poza tym, że właśnie urwałem Przemka Niemca z koła. No dobra, do szczytu jeszcze mam kawałek, także nie spoczywam na laurach. A to jest właśnie w teku fajne, że kurde, jednak trzeba sporo tutaj dać od siebie, żeby ten silnik jechał, a jednak pomaga, no. No dobra, to już jesteśmy na szczycie. Jedzie tam Przemek. Hop, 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 hop. Jadą, jadą, jadą. Ale. Ty, długo się trzymałeś za tym e-bike'iem.
Ciężko było.
Ciężko, co?
Teren niesprzyjający. A może zrobimy to na szosie?
Możemy jeszcze się na szosie pościgać chwilę. Możemy zrobić w sumie próbę tam ten kawałek pod Biały Krzyż jeszcze, nie?
Będzie łatwiej. No. Można spróbować.
No, ale w każdym razie ja i tak się trochę zasapałem, musiałem tam grubo pocisnąć i byłem w szoku, że tak długo mi siedzisz na kole. No, także coś tam ten e-bike pomaga jednak.
Pomaga, pomaga. Zdecydowanie.
Dobra, lecimy dalej. A słuchajcie, tutaj Przemek zażyczył sobie dogrywki, bo jest 1-1. Także na koniec robimy jeszcze próbę na asfalcie, na podjeździe asfaltowym pod Biały Krzyż. Jedziemy do samej przełęczy. Także co, let's go.
Próbujemy, tak.
Lecimy. Ja mam maksymalny trzeci poziom wspomagania. No ale już chyba doszliśmy do tego 20, do tej bariery, bo on mi odjeżdża, także siadam mu na koło, słuchajcie. Kadencja. Na Chrisa Froome'a teraz lecę. Dobra, jeszcze utrzymam koło. Generalnie. O, wypłaszczenie. Delikatne. Ja cały czas jestem mu na kole, siedzę.
No dobra, przynajmniej się trochę rozgrzałem. No, jedziemy teraz 25 km na godzinę, więc trochę mi ten e-bike jeszcze pomaga. Jedna z ostatnich agrafek przed przełęczą na Białym Krzyżu. Kurde, zrzuca i atakuje. No i odjeżdża. Czyli tak to wygląda. Jak ci pros poprawia przed samą przełęczą. Ja to zwykle obserwowałem z perspektywy ogona peletonu. No i dobra, jesteśmy na przełęczy. On jakieś 10 metrów przede mną. Ja zasmarkany. Ale w sumie zadowolony.
Tętno 175.
Czyli jednak co trening, to trening.
Tak.
Chłop wygrał z maszyną. Piona. Super było. Idziemy podsumować na herbatę, bo jesteśmy strasznie zmarznięci. Uff. Dobra.
Tętno 175. Masakra.
Dobra, zlało nas dzisiaj konkretnie i wymroziło, także na podsumowanie przenieśliśmy się tutaj na herbatkę do pobliskiej knajpy. Dobra, Przemek, co, nudziłeś się ze mną dzisiaj na rowerze, czy jak ci się podobało?
Nie, mieliśmy dzisiaj bardzo urozmaicone warunki, bo padało, było zimno, generalnie była mgła, było wszystko, prawda?
Tak.
Ale było ciekawie.
No i co, z mojej perspektywy mogę powiedzieć, że na moim gravelu jak się jechało w takim umiarkowanym tempie, to chyba się nie nudziłeś. Kiedy jechaliśmy na płaskim i przekraczaliśmy tą granicę, do której mój gravel był mnie w stanie wspomagać, no to jednak trochę gdzieś tam zostawałem z tyłu. Było czuć tą masę, nie?
Tak.
No ale już na podjazdach ta sytuacja się zmieniała i fajnie się bawiliśmy chyba, bo mogliśmy się pościgać trochę, nie?
No tak, było widać właśnie na podjazdach, właśnie gravelowych podjazdach, dodajmy, że no jednak miałeś tą przewagę, że no jednak grząski teren i ciężko było dotrzymać tempa gravelowej ze wspomaganiem. No ale później na szosie sytuacja troszkę się odmieniła.
Na szosie. Ale powiem Ci, że i tak byłem pozytywnie zaskoczony, że byłem w stanie utrzymać się tam na tej granicy 25 km na godzinę, chociaż chwilę na twoim kole. No końcówkę to już mi odjechałeś, także nie było czego tam zbierać. No ale żeby zebrać sobie to w jakieś takie wnioski, no elektryczny gravel z ex-zawodowcem, z prosem, który wiele, wiele lat jeździł w World Tourze, W pewnych momentach sobie nie daje rady, ale gdybyśmy jechali na taką luźną przejażdżkę, bardziej długodystansową, to pewnie dobrze byśmy się bawili.
To pomaga.
I chyba na tym tu trzeba postawić kropkę, nie? W tym przypadku.
Tak, wniosek jest jasny. Wniosek jest jeden, że jeżeli ktoś chce sobie z zawodowcami potrenować, pojeździć, dotrzymywać im koła, no to taki rower ze wspomaganiem jest jak najbardziej.
Dokładnie. No i generalnie wyrównuje szanse. No tak samo jeśli chcemy jechać z kimś z rodziny, dajmy na to, który nie jest super, super wytrenowany, no to taki rower też pozwoli po prostu wspólnie spędzić więcej, więcej czasu razem, nie?
To na pewno, tak, tak.
Dobra, Przemek, słuchaj, ja się mega dobrze bawiłem, fajnie było powspominać dawne czasy. Dzięki Ci wielkie za przejażdżkę. I mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy kiedyś.
Zapraszam, jak będą lepsze warunki.
O, mam nadzieję totalnie, że kolejnym razem pojeździmy sobie chociaż przy odrobinie słońca,
<laughs> Bo widoki
bez przemoczonych butów i tak dalej.
tak, bo widoki tu są naprawdę piękne, jeżeli pogoda.
No tak, bo po to przyjechaliśmy dzisiaj na Biały Krzyż, żeby podziwiać trochę panoramę Beskidów, a Biały Krzyż okazał się szarym krzyżem i mamy wszystkie odcienie szarości odbite.
No. No. Tak.
Także jeszcze raz dzięki.
Dzięki. Do zobaczenia.
Ja, słuchajcie, jak zwykle zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, zostawienia łapki w górze, kliknięcia funkcji hype, bo to jest też nowa funkcja na YouTubie. Mam nadzieję, że Wam się podobało to wideo. Żegnamy się z Wami i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.